Hello! Dzisiaj znowu zwierzak, jesteśmy z moim żółwiem. To już będzie trzeci odcinek. Yy, żółw się nazywa Pazurina. Był pazur, ale okazało się, że to dziewczyna. No. Ciągniemy go. O, żółwik, chodź. Trzymam go w klatce dla chomika, gdyż nie mam terrarium. A nie odpowiedniego pojemnika, a to jest żółw wodnoloądowy, żół, żółtobrzuchy, jeśli nie mylę. Są bardzo fajne, ja go już mam go trzy cztery lata. Ładny bardzo żółw według mnie. Zbliżenie na głowę. Fuk, ale się rozpisał. I mamy tutaj takiego fajnego żółwia. Kacperku? Tak. Nagrywam, możesz mi nie przeszkadzać? Tu mi brat na razie wbił, ale to nic. Nagrywamy dalej. Yy... Żółw jest... <clears throat> Żółtobrzuchy to już chyba mówiłem. Yy... Wodnoloądowy. Wow! I dosyć szybki na lądzie. Juhu. No. I to będzie chyba koniec odcinka. Żółwiu, koniec? Koniec? Chyba tak. Żółw to już końca. Więc żółw się z wami żegna, ja też się żegnam. Cześć.